Więc ja już powiedzmy wszystkich bardzo sobie zrobimy koło fortuny, które będzie z Brawl Stars. Ja już to sobie to zrobiłem, więc wejdziemy sobie w to. Oczywiście to są wszystkie postacie oprócz legendy, bo jeszcze nie mam. Sprawdźmy, co mi się uda tutaj trafić. Pierwszą gierkę właśnie sobie zagram Darrylem. Ja już bez przedłużania wchodzę tylko w Brawl Stars i zaczynamy. Dobrze, ja już jestem w Brawl Stars. Słuchajcie, zagram sobie trzy gierki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc zaraz sobie, sobie wezmę tego Darryla, no się już to wejdzie, ale dzisiaj nim dużo grałem, więc w sumie spoko. Bo nawet jest nawet troszkę mapka pod nią. Troszkę, nie mówię, że jest mocno. O Jezus Maria, ile znajomych moich gra. Będą na odcinku. <laughs> No więc tak, zagram sobie trzy gierki. Mam nadzieję, że najlepsza gierka to będzie gierka numer jeden. Szczerze nie lubię takich słabych gierek. Dobra, to Darryl ma mniej H P i co z tego? Wolę go spokojnie podjeżdżać. Chociaż w sumie nikt mi tego nie zabroni. O nie, on mi tutaj uciekł. Ja sobie zostawię tego ulta. Piszcie w komentarzu, czy jestem bamblerem. Słuchajcie, nabiję sześć tysięcy i już będę takim... Kurczę, ale... Ała, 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 ała. Dobra, udało mi się uciec. To nie wiem, jak teraz zrobiłem, ale wkurzyła mnie ta Jessie, więc zaraz ją sobie podjedziemy, bo mnie bardzo wkurzyła. Dobra, ta Nita ją dojedzie, mam taką nadzieję. Albo ten Barley. Kurde, ale ulta zmarnowałem. Dobra, sobie troszkę ucieknę, bo jednak niby co, ale Darryl to jest postać. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjdziemy na plusa, a nie na minusa, jak zazwyczaj bywało. Tak łatwo, jak grałem w H N S Miko, to coś grałem. To weszliśmy na minusa, więc... O nie! O nie, musiałam uciec i nie stało się, niestety. Ale plus trzy. Zawsze fajnie, więc myślę, że będziemy przy kole fortuny. Okej, więc ja już jestem przy kole fortuny i losujemy. Uwaga, co to będzie. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś taki Shelly. O, spoko. W sumie dawno Shelly nie grałem, więc spoko.
No więc jesteśmy w rogu. Czekaj, miałem mniej pucharów. No już tutaj nie dam, Boże, rzadkości małej. Poczekajcie. Rzadkości malejąc, według rzadko. No więc teraz sobie zagramy Shelly. To jest druga gierka Showdowna. Mam nadzieję, że na Shelly też jakoś nie spadniemy. Ostatnio spadnąłem na Shelly to dosyć mocno.
Let's go get him.
Głównie dlatego, że za Shelly zawsze najprawdopodobniej tracę. Wiecie, no są typy, które mają po pięć tysięcy pucharków, a są słabsze niż ja, więc wiecie, o co chodzi, no. No nie znają się jeszcze może na tej grze tak jak ja. Kurczę, ten Dynamike mnie tutaj osłabił. Jezus Maria, muszę uciec. Bo z tym lowem moim. O, Jezus Maria, jak ja nie dostałem. No dobra, niech oni się tam poklepią. Ja sobie te power cubesy tutaj uzbieram. Okej. Teraz sobie pójdę na środek. Może ktoś tu będzie i sobie na nim ultka naładuję. Nikogo tu nie ma. I tutaj Leon atakuje i Spike. Spike'a nie chcę podjeżdżać, bo ma ulta. Tutaj mam Bulla, którego bym raczej dał radę zabić, więc nie będzie to jakimś dla mnie tej filozofią, żeby go pokonać. Wiecie, że sam Bull nie jest. No, tak mówię, jak mówiłem, Bull po prostu easy peasy. Dlatego Bulla nie chcę ulta wykorzystywać, bo to się nie opłaca, bo o kurczę, tutaj można się troszkę podleczyć w tych krzakach. To wiem, może się dzisiaj nawet uda wygrać. Barley mnie tutaj zaatakował. Kurczę.
Winning!
Ajajaj, ale mnie tutaj obija. Barley mnie bardzo obija, wkurza mnie strasznie, więc zaraz go sobie chyba podjadę. Spike się tutaj nim zajmie trzech brawlerów. I mam showdown. Mam plan. Próbuję unikać tych jego strzałów przez chwilę. Kurde. Nie, my okazujemy mu... Nice! Wygraliśmy, więc git.
Jeszcze lepiej mi idzie niż nagrywam, nie? Jak nie nagrywam, to mi słabo idzie. Zresztą spadłem, może to zaraz zobaczę, pokażę wam. Patrzcie. Ej, cztery pucharki tylko mam do nadrobienia. Ale trochę spadłem, więc widzicie. Więc ja już się widzę przy ostatnim losowaniu w kole fortuny. Dobra, więc ja już jestem przy losowaniu. Kliknę sobie tylko. Uwaga, kto mi się tutaj dropnie. Uwaga, uwaga. Bibi, nice. Bibi może być. Nowy brawler. Dobra. Teraz sobie wchodzę. Okej. Co tu weszło? Powiem ci, że raczej na minusie ten odcinek nie będzie. No bo choćbym stracił na Bibi, to i tak by wyszedł. Nawet jakbym zajął to ostatnie miejsce, to i tak bym wyszedł na plusie. Ale nie, no wydaje mi się, że Bibi mam już na takim jeszcze niższym poziomie, więc raczej nie powinienem wyszedł wyjść na jakiegoś... O nie! I tak myślałem, nie poszło mi dobrze. No troszkę lipa, bo minus cztery, ale z drugiej strony no. Dużo przeszło. Zachęcę do subskrybowania kanału. Dobra, no to nie, no jeszcze jedną gierkę wam zrobimy. Jeszcze jedną gierkę. Niech już będzie ta jeszcze jedna gierka. Żeby, te do, żeby po prostu dojść do tych dziesięciu minut w dzisiejszym odcinku. A może nawet przebijemy te dziesięć minut. Kto wie, to zależy od gry, czy nas czy chce, żebyśmy mieli dłużej. Nawet kręcimy i uwaga, coś mi się zalogowało. To oznaka, że będzie ktoś fajny i... Nie, proszę nie baj. Piper. Czemu Piper? Nie. Ona jest taka troszkę za bardzo słaba na tą mapę, no. Tak szczerze, to, to są dobre jakieś dynamajki. Ona jest okropna na tej mapie. Będę pośmiewiskiem na tej mapie. Każdy się będzie dziwił, dlaczego gram Piperką na tej mapie. Ale wylosowało, wylosowało. W sumie nie miałem żadnego mitika dzisiaj. Kurde.
I'm sugar and spice.
Więc my tak cienko też, bo żadnego mitika nie dostałem dzisiaj. Więc no i że to w sumie taki fajny zestaw. W sumie dostałem fajne postacie na tą mapę, tylko ta Piper mi nie pasuje.
This ain't my first rodeo.
Daryl był spoko. Ta Bibi też była spoko. I kim ja jeszcze grałem? Ej, nie, to jest trzecia gierka chyba, czy co? Nie, to jest czwarta, dobra. Przypomniało mi się, kim grałem. Jeszcze Shelly grałem przecież. Jezus Maria, ja będę pośmiewiskiem na tym mapie. Przecież tu jest tyle Dynamite'ów, a, P, a Piper ma tak mało H P, że ja nie wiem, co to będzie. I mam nadzieję, że jeszcze jedna osoba zginie i nie wyjdę na minusa. Okej. U, ale mu walłem. Kurwa. Ale on mocno walnął. Nie, nie. Jezus Maria, jaki miałem atak dynamitu. Nice! Ale ja dobry jestem tą Piperką. Kurde, nie mogę jej trafić. Ej, ale widzicie, że nie tylko ja tu gram Piperką na tej mapie. Nie, w ogóle na blisko Piperka. Kurde. Ej, Dynamike i Piperka z zero power. Chyba to nie będzie aż tak trudne, żeby wygrać. Kurde. O! Nie. Nie. Nie, no ale drugie miejsce, nie ma tragedii. W sumie nie spodziewałem się, że aż tak dobrze pójdzie w tej gierce. Dobra, więc mam nadzieję, że się odcinek spodobał. Zapom- nie zapominajcie o subskrypcji. W ogóle skapnęliście, że mam czterysta pięćdziesiąt cztery, cztery tysiące pięćset czterdzieści siedem pucharków, na Piperce mam sto czterdzieści siedem, czterdzieści siedem, czterdzieści siedem, pozdro, nie? Dobra, więc cześć. Doszło do dziesięciu minut, ha, ha, ha.